Konstytucji! Obronimy! Konstytucję! Obronimy! Konstytucję! Obronimy! Konstytucję! Obronimy! Konstytucję!
Konstytucję obronimy!
Pozytywnie zakręceni! Pozytywnie zakręceni!
Pozytywnie zakręceni! Pozytywnie! Wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się, tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy. O jednej rzeczy muszę powiedzieć, zanim przystąpimy do formalnej części Rady Krajowej, bo musimy przecież przyjąć odpowiednie dokumenty, formalne decyzje podjąć, ale o jednej sprawie muszę przecież powiedzieć głośno i wyraźnie. Ta sprawa nazywa się referendum. Uroczyście przed wami unieważniam to referendum. To referendum jest nieważne w najgłębszym i najszerszym tego słowa znaczeniu.
I mamy teraz tutaj panią.
Dzień dobry. Ja chciałabym zadać takie pytanie. Czemu pan jest przeciwko referendum? Bo uważam, nie, po prostu tak jak tutaj wynika, prawda? Ale dlaczego? Dlaczego tak uważam? Dlatego, że jeżeli referendum wyjdzie czy na tak, czy na nie, prawda? To jeżeli wyjdzie na tak, to czy jedna opcja wygra, czyli czy PO wygra, czy PO wygra, to jest zobowiązujące, tak? Proszę mi to wytłumaczyć, bo ja na przykład tego nie rozumiem, tak?
Nie. Referendum w Polsce nie zmienia żadnego przepisu prawnego. Może być traktowane jako zobowiązanie o charakterze moralnym, takim politycznym. Znamy opinię ludzi, ale to nie jest prawo. Referendum nie stanowi prawa. W związku z tym, jeśli ktoś będzie chciał uznać, że będzie podejmował decyzję niezależnie od wyniku referendum, będzie miał do tego prawo. Więc proszę się nie martwić tutaj o moją skuteczność. To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Artykuł 125 polskiej Konstytucji mówi m.in.: w sprawach o szczególnym znaczeniu dla państwa może być przeprowadzone referendum ogólnokrajowe. Jeżeli w referendum ogólnokrajowym wzięło udział więcej niż połowa uprawnionych do głosowania, wynik referendum jest wiążący.
Urna wyborcza będzie jedna, ale kart do głosowania będą trzy. Dwie na wybory, a jedna referendalna. Nie trzeba odebrać od komisji wszystkich kart, ale tu ważna informacja i ostrzeżenie. Proszę nie niszczyć kart wyborczych, nawet w geście obywatelskiego sprzeciwu. Grozi za to kara.
Wielu ludziom nie będzie się chciało, nawet wtedy, kiedy nie będą chcieli brać w tym referendum, to później wyrzucą tę kartkę albo można ją przerwać i być może to jest najlepsza rada i to powinni głosić przedstawiciele opozycji, że tę kartkę należy przerwać na oczach komisji.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości od samego początku był przeciw mechanizmowi przymusowej relokacji nielegalnych imigrantów. Posłuchajcie, co wtedy mówili politycy Platformy Obywatelskiej.
Jeśli rząd polski będzie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami.
Będzie jakby wykonać ten ruch i prawdopodobnie otworzyć się na propozycję Komisji Europejskiej.
Ci politycy chcieli sprowadzić na was niebezpieczeństwo, ponieważ mimo naszego sprzeciwu sprawa znowu stanęła na unijnej agendzie. My tego w Polsce nie chcemy. Chcemy, by głos Polaków był usłyszany. Dlatego pytanie w referendum będzie dotyczyć tego, czy popierasz przyjęcie tysięcy nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzucanym przez biurokrację europejską.
W związku z tym, że pan premier Morawiecki wywołał Platformę Obywatelską w tym spocie, klipie, pytanie do pani poseł Gajewskiej. Jak pani odpowie na to pytanie?
Nie ma czegoś takiego jak przymusowa relokacja nielegalnych migrantów. To jest sformułowanie, które zostało wymyślone na potrzeby zagrań politycznych i wyborczych Prawa i Sprawiedliwości. Więc od tego zacznijmy. PiS kłamie.
4 razy nie. Nie dla robienia z ludzi idiotów, nie dla ośmieszania idei referendum przy pomocy absurdalnych pytań, nie dla zawłaszczania publicznych pieniędzy na wyborczą propagandę władzy, nie dla zamieniania lokali wyborczych w punkty partyjnej agitacji rządzących. Dla mnie rozstrzygające. Nie wezmę tej karty. A wy?
Hołownia. Każdy z was będzie miał lekarza odpowiedzialnego, w którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi. A nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy. To on będzie dzwonił, zlecał wam badania profilaktyczne, będzie was kierował do specjalistów. To jego zadaniem będzie umówienie tej wizyty u specjalisty, który powinien być blisko domu, w domu zdrowia, który w powiecie się organizuje i w którym zebrane są wszystkie usługi z laboratorium analitycznym, z lekarzami specjalistami, z podstawową nocną, świąteczną opieką zdrowotną.
5 dni dokładnie nam pozostało do wyborów, w niedzielę głosowanie. I chciałabym zdementować pewną informację, która pojawiła się w sieci. Nie wiem, czy słyszeliście coś o tym, jak będą wyglądały karty do głosowania, wszystkie, które otrzymamy.
Będą osobne.
Nie będą spięte.
Tak jest. Ale pojawił się taki fake news, który dementuje Państwowa Komisja Wyborcza, że te wszystkie karty będą spięte. A dlaczego to ma znaczenie? Bo to oznaczałoby, że dostaniemy od razu wszystkie trzy naraz,
Pakiet.
Razem z referendum.
pakiet i że musimy głosować we wszystkim. A są trzy głosowania tak naprawdę. Do Sejmu, do Senatu i w referendum. I każdy z wyborców ma prawo wybrać sobie, w którym z tych głosowań chce brać udział, a w którym nie. A więc oto wyobraźmy sobie teraz, że ja jestem komisją wyborczą, wy przychodzicie na wybory.
Tak, pani...
I odhaczamy. Pani jest pani na liście, proszę bardzo.
Dorota Wellman.
Które karty do głosowania pani sobie... Znaczy ja z automatu podaję trzy, tak? A pani mówi?
Ja poproszę tylko kartę do Sejmu i Senatu. Nie przyjmuję karty referendalnej.
Proszę bardzo, podaję w takim razie kartę do Sejmu, podaję kartę do Senatu i odnotowuję w protokole, że pani Dorota Wellman nie przyjęła karty głosowania do referendum.
Sprawa zasadnicza.
To jest
Hator, Hator, Hator.
Naszym gościem i mówcą będzie poseł Adam Szłapka, który był wczoraj na tej rzezi.
Wykrzyczcie wszyscy, po co tu przyszliście! I jeszcze raz, po co tu przyszliśmy?
DZ Ustaw 2003 nr 57 pozycja 507 ustawa z dnia 14 marca 2003 roku o referendum ogólnokrajowym. Artykuł 67. Właściwe organy państwowe podejmują niezwłocznie czynności w celu realizacji wiążącego wyniku referendum zgodnie z jego rozstrzygnięciem przez wydanie aktów normatywnych bądź podjęcie innych decyzji, nie później jednak niż w terminie 60 dni od dnia ogłoszenia uchwały Sądu Najwyższego o ważności referendum w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej. Co mówi Wikipedia? Otóż, według Wikipedii, referendum, głosowanie ludowe, to forma głosowania o charakterze powszechnym, najbliższa ideałowi demokracji bezpośredniej. Ponad 9 milionów rodaków będąc przy urnie nie wzięło kartki referendalnej, nie istnieje demokratyczne państwo na świecie z takim przypadkiem. Kto wam kazał tak zrobić? I dlaczego? W jakim celu? Tymczasem uśmiechnięta Polska dzięki niewiążącemu referendum buduje za nasze miliony 49 ośrodków dla doktorów, inżynierów, marszałek spełni dla was obietnicę wyborczą, będą dzwonić do was, a nawet będą pod waszymi domami. Na koniec. Leżącego się nie kopie, a więc Polacy. Proponuję wstać, otrząsnąć się i podciągnąć spodnie. Jak to mawia jeden z wielu moich ulubionych dziennikarzy.
Do przemyślenia. Pozdrawiam rodaków i pamiętajcie staropolskie przysłowie. Gniew nie ma rozumu.
Opozycja już przy okazji tej debaty nawołuje do bojkotu referendum i też głośno, dokładnie instruuje, jak to zrobić.
Wyciągacie dowód osobisty i w momencie, kiedy dajecie go do komisji, mówicie, że odmawiacie przyjęcia karty referendalnej. Musicie dopilnować, żeby w tej rubryce zostało przez członka komisji wyborczej wypełnione, że odmówiliście wzięcia tej karty referendalnej i razem unieważniamy ten chłam.